Halo, halo, witam wszystkich, a dzisiejszy odcinek będzie poświęcony ekwipunkowi. Ekwipunek to ogólnie jest olbrzymi temat, więc na pewno nie uda mi się tutaj powiedzieć wszystkiego na temat ekwipunku. Na pewno będzie tutaj też wiele innych odcinków, natomiast chciałbym tak bardzo, bardzo ogólnie powiedzieć parę rzeczy o ekwipunku. Dobrze, to zacznijmy do miasta i pierwsza rzecz, którą będziemy mieli, to oczywiście różne rodzaje materiałów, które możemy produkować. I tak one są związane z jednostkami albo z ekwipunkiem, który będziemy tworzyć. I tak, ekwipunek do zbierania będzie związany tutaj z tymi kościami, które widzimy tutaj najbardziej z prawej strony. Dalej mamy deski, które będą ważne dla łuczników przede wszystkim. Kamień będzie ważny dla piechoty, natomiast skóra będzie ważna dla kawalerii. Dlaczego mówię, że będzie ważna? Ponieważ jak będziemy tworzyć już ekwipunek, to zobaczymy, że najwięcej materiałów dla poszczególnej jednostki będzie właśnie związanych z tymi materiałami. Tutaj możemy sobie te, że tak powiem, materiały łączyć, natomiast generalnie nie polecałbym tutaj za bardzo tego łączyć, ponieważ od jakiegoś już czasu gra robi to automatycznie, kiedy chcemy zrobić jakiś ekwipunek, więc po prostu nie opłaca się. Można oczywiście, jeżeli ktoś chce bardzo wiedzieć, ile jeszcze mu brakuje, natomiast też jest opcja sprawdzenia, ile mi brakuje do poszczególnego ekwipunku, także naprawdę tutaj tymi czynnościami, że tak powiem, w ogóle bym się nie zajmował. Tutaj możemy sobie sprawdzać, ile mamy tych szkicy, żeby robić ekwipunek, natomiast też jest na to inne miejsce, także tutaj w ogóle nie polecałbym oglądać. I tutaj jest jeszcze jedno miejsce, gdzie będziemy mogli jakby rozkładać te nasze materiały. Tego też nie bardzo polecam, no chyba że Wam tylko trochę brakuje, bo zobaczcie, ile to złota kosztuje, tak? 500 tysięcy złota, pół miliona, absolutnie. Ja w mojej sytuacji teraz to już w życiu bym tego nie zrobił. Dobra, więc tutaj produkujemy materiały. Kolejna rzecz, którą będziemy mieli, to już ta rzeczywista kuźnia. No i tutaj pojawiają nam się wszystkie możliwości, wszystko, co możemy zrobić. Jak widzicie, ja na ten moment tych materiałów widocznie mam sporo, bo mogę wiele tych rzeczy sobie zrobić. Mam też sporo materiałów, natomiast ja zazwyczaj sobie na coś tam zbieram i robię tak bardzo, bardzo konkretne rzeczy, to co akurat jest mi potrzebne. Na ten moment też nie bardzo, że tak powiem, czegoś konkretnego potrzebuję. Mój ekwipunek wygląda dobrze.
Radzę sobie, więc nie mam, że tak powiem, ciśnienia, żeby cokolwiek tutaj zrobić. O tym też zresztą opowiem. Także tutaj mamy po kolei, tak? Mamy broń, mamy hełmy, mamy zbroje, rękawice, spodnie, że tak powiem, buty. Mamy też tutaj różnego rodzaju tam artefakty czy dodatki, powiedzmy, tak? I tutaj mamy pełne zestawy na końcu. Także tutaj sobie to można wszystko sprawdzić, co w ogóle jest dostępne. No i sami widzicie, ile tego tutaj wszystkiego jest, więc ja dzisiaj na pewno nie będę tego wszystkiego omawiał, co jest dobre, bo tutaj poszczególne części będą wymagały po prostu poszczególnych odcinków. Dobrze, weźmy sobie może nie aż tak grubo od razu, tylko spójrzmy sobie na epickie uzbrojenie i zobaczmy. Przede wszystkim co trzeba patrzeć? To trzeba patrzeć na to, że każdy ekwipunek, każda część ekwipunku będzie wspomagała głównie jedną jednostkę. Zobaczcie na przykład tutaj 13% do obrony łuczników daje Golden Age, tak? Także na pewno będę, jeżeli w ogóle będę robił ten ekwipunek, to będę go robił dla łucznika, tak? Więc nie opłaca się robić akurat tej części na przykład do piechoty albo do kawalerii. Wydaje mi się, że to jest najczęstszy błąd, który zdarza się na początku gry, że ktoś właśnie robi ekwipunek, który jest przeznaczony do kawalerii i zakłada go na przykład piechocie. I tak naprawdę niewiele na tym zyskuje, bo zobaczcie, jeżeli ja bym dał na przykład Golden Age kawalerii, to dostaję tylko 4% ataku. Łucznikom daje 13% obrony. To jest ogromna różnica. Spójrzmy sobie na 4% ataku. Jeżeli sobie wezmę bronię, to 4% ataku kawalerii spróbuję poszukać. Zobaczcie, tutaj mam o wiele lepszą broń zieloną, tak, która będzie dawała 5% obrony i 4% życia kawalerii, a jej koszt jest o wiele, wiele mniejszy niż Golden Age. Tak? Tutaj 5% obrony daje mi ta, że tak powiem, najgorsza broń, także tutaj już w ogóle, że tak powiem, nie ma o czym mówić. Tak? Także warto na to patrzeć, żeby czasem właśnie takiego dobrego ekwipunku nie zużywać w jakiś naprawdę słaby sposób. Także musimy sobie zawsze patrzeć, tak, jaki to jest ekwipunek i jeżeli na przykład ja zamierzam zrobić sobie jakiś fajny ekwipunek z piechoty, to wtedy patrzę, co jest przeznaczone dla piechoty. To będzie łatwe, bo one są zawsze napisane na górze, czyli tutaj widzimy na przykład mamy kask, jest on przeznaczony do piechoty, daje 8% ataku, w porządku. Tutaj ten jest przeznaczony dla łuczników, tutaj ten jest przeznaczony dla kawalerii. I choćby w ten sposób możemy sobie to zobaczyć. Natomiast jakie polecam ogólne podejście do ekwipunku? Wszystko zależy od tego, iloma marszami walczymy w KVK czy w ogóle w jakiejkolwiek wojnie. Ponieważ jeśli chodzi o barbarzyńców, to myślę, że ten ekwipunek nie będzie miał aż tak wielkiego znaczenia. Zresztą wiecie, na barbarzyńcach tak wiele nie tracimy, natomiast te nasze marsze, których używamy w wojnie, one będą nas kosztowały surowce, one będą nas kosztowały przyspieszenia i warto, żeby te marsze były dobre. I teraz przede wszystkim główne pytanie, które musicie sobie zadać, to ile marszy będziecie używać w wojnie? I teraz, jeżeli waszą odpowiedzią jest to, że będziecie używać jednego marszu, to ubieracie i cały ekwipunek, jaki możecie zrobić, staracie się, żeby to był na ten jeden marsz, którego będziecie używać w polu. Jeżeli będą dwa marsze, to dwa. Jeżeli trzy, to trzy. Natomiast jeśli macie taki pomysł, żeby używać pięciu marszy w polu, to jest generalnie bardzo dużo. Wydaje mi się, że dla większości graczy ten czas przychodzi o wiele później. Natomiast nawet warto ubrać swoje marsze w te podstawowe, że tak powiem, stroje, bo one też będą nam dawały całkiem niezłe statystyki, tak? Więc lepiej, jeżeli ja wychodzę w polu pięcioma marszami, to lepiej mieć 5 rodzajów ekwipunku, takich powiedziałbym średnich, niż jeden świetny i cztery beznadziejne. Tak? Ja mogę mieć jeden świetny ekwipunek, jeżeli atakuję jednym marszem, ale bez sensu jest sytuacja, kiedy ja atakuję jednym marszem ze świetnym ekwipunkiem, a czteroma marszami, które w ogóle nie mają ekwipunku. Tak? Więc tutaj naprawdę warto na to zwracać uwagę i naprawdę polecam też te ekwipunki, nawet te szare, jeżeli mamy zamiar wyjść w pole, dlaczego nie? Te zielone niektóre też są całkiem niezłe, zobaczmy tutaj. Łucznicy 4% obrony, na nich dużo łatwiej będzie wbić nam ten specjalny talent, tak? Czyli przy specjalnym talencie będziemy mieli jeszcze większe te statystyki, to zaraz Wam pokażę na moim ekwipunku. Dobrze, powiedzmy, że już jesteśmy dosyć daleko. Te ekwipunki nasze są całkiem nieźle, niezłe, przepraszam. No i mamy już taki pomysł, że kurczę, fajnie, chcielibyśmy zrobić sobie legendarny ekwipunek. Ja to totalnie rozumiem, bo wydaje mi się, że każdy ma coś takiego, że chciałby mieć ten złoty ekwipunek, żeby on był, tak? Żeby to mi pomogło. No i właśnie, kiedy legendarny ekwipunek jest opłacalny?
Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, pewnie dużo osób nie, ale moim zdaniem legendarny ekwipunek w walce w polu jest naprawdę mało znaczący. Szczególnie legendarny ekwipunek, który nie będzie miał dodatkowych talentów. Teraz legendarny ekwipunek jest trochę ważniejszy przez to, że możemy dać mu tą ikonę i on będzie miał wtedy jeszcze dodatkowe, że tak powiem, plusy. Natomiast wydaje mi się, że nadal ten epicki wcale nie jest taki zły. Pokażę Wam, na czym ta różnica generalnie polega. Zobaczcie sobie na moje marsze, których ja używam. Ja mam jeden ekwipunek, taki, że tak powiem, wypasiony, tak bym przynajmniej go nazwał. Czekajcie, zaraz tutaj źle sobie kliknąłem, tak. Także on jest rzeczywiście tutaj cały złoty, tak. Natomiast jeśli chodzi o inne ekwipunki, to zobaczcie, one są w większości epickie, tak, tylko te dodatki tutaj mam legendarne, no bo one będą rzeczywiście mocne. Natomiast tutaj zobaczcie, w całości epicki, ale co ważne, mam tutaj powbijane talenty. No i zobaczcie, na przykład ten Golden Age daje mi 13% do obrony łuczników plus 4%, czyli to jest w sumie 17%. Taki ekwipunek jest naprawdę dużo łatwiej zrobić te 17%, bo za każdym kolejnym będę potrzebował tylko szkice, a nie będę potrzebował nowych materiałów, żeby zrobić tak zwany refine, tak? Czyli żeby spróbować właśnie wbić ten specjalny talent na niego. Natomiast jeżeli chodzi o legendarny ekwipunek, to zobaczcie, on w podstawowej wersji daje mi 20% obrony, czyli to jest tylko i wyłącznie 3% więcej od tamtego Golden Age. Natomiast koszt wyprodukowania tego łuku dla łuczników jest o wiele, wiele droższy. I teraz to się będzie mi opłacało, jeżeli ja, zobaczcie, ja tutaj jeszcze będę miał 3% ataku, tak, związanych z tych, że mogę sobie tutaj nabić tą ikonę, więc to rzeczywiście się będzie mi opłacało. Natomiast wtedy, kiedy zrobię sobie na tych rzeczach talent, to mam 26%. No to już wiecie, 17 a 26% to już jest duża różnica. Natomiast zrobić taki ekwipunek to jest naprawdę ciężka praca i to nie jest tak, że można sobie to zrobić w miarę szybko. Także mnie to kosztowało <laughs> bardzo dużo, żeby właśnie jeden taki ekwipunek mieć. Natomiast dlaczego ja go mam? Ja go mam nie dlatego, że on mi się przydaje w polu. I powiem Wam szczerze, między marszami, których używam w polu, czy mam ten ekwipunek, czy mam ten epicki, Nie ma naprawdę tak dużej różnicy. To nie jest tak, że ten marsz, który ma złoty ekwipunek, robi fantastyczne wyniki, a te inne robią średnie. I nawet jeżeli pozamieniałbym się tutaj tymi marszami, to naprawdę nie ma to aż tak wielkiego przełożenia. Oczywiście ma jakieś, to nie jest tak, że nie ma żadnego, ale nie aż tak dużo. Ja mam ten ekwipunek dlatego, że jestem często kapitanem garnizonu i rally, jak już widzieliście wcześniej na filmikach, i wtedy to się przydaje, ponieważ mój ekwipunek, ja jakby biorę na siebie odpowiedzialność za innych graczy, za to, ile oni poniosą śmierci, za to, ile będzie osób rannych i za to, czy w ogóle uda nam się tą flagę zniszczyć, czy uda nam się tą flagę, czy fort obronić i tak dalej, i tak dalej. Dlatego dla mnie to będzie ważne. Ale gdybym nie był szefem rally i garnizonu, to absolutnie nie robiłbym czegoś takiego. Tak? To wtedy naprawdę do pola uważam, że to się absolutnie nie opłaca. Koszty są po prostu przeogromne, a to, co dostajemy na koniec, mnie osobiście w ogóle nie satysfakcjonuje. Ok, jeszcze jedna ważna rzecz, o której wcześniej zapomniałem, to to, że kiedy wybieramy sobie ekwipunek, to warto patrzeć, jakie statystyki są, że tak powiem, najcenniejsze w Rise of Kingdoms. I tutaj nie będę Was zanudzał, bo to mógłbym zrobić znów kolejny odcinek na temat tego, jaka jest różnica pomiędzy statystyką życia, obrony i ataku. Musicie mi wierzyć na słowo, ponieważ w sumie ja nie robiłem testów, ale widziałem testy człowieka, który robił naprawdę fantastyczne testy. Był kiedyś taki youtuber, pewnie większość z Was go kojarzy, John Wick, i on zrobił fantastyczne testy, które wskazywały na to, który ekwipunek rzeczywiście jest najlepszy i ma najlepsze efekty. I on między innymi wskazał na to, że na przykład ta tarcza, która jest elitarna, robi lepsze wyniki od tego miecza, który też jest dla piechoty i jest epicki. I zobaczcie, on daje 13% do ataku, natomiast tarcza daje tylko, powiedzmy, tylko 8% życia. Czyli to jest różnica 5% statystyk. Natomiast na wielu testach wyszło, że ta tarcza osiąga lepsze efekty. Natomiast tutaj znowu to nie da się przetestować we wszystkim, tak? Możemy przetestować tak jakby w marszu, w ataku takim 1 na 1, tak? To były niemalże laboratoryjne testy, tak? Gdzie nie było żadnych, wiecie, dodatkowych buffów i tak dalej. Natomiast wtedy pokazał, że właśnie życie potrafi zrobić aż tak dużą różnicę, jeśli chodzi o statystyki. I ja bym na pewno polecał głównie wybierać te uzbrojenie, które daje nam właśnie statystyki. Najpierw życie, później obronę, później atak. Oczywiście nie zawsze się tak da zrobić, tak? Ponieważ na przykład jeżeli zobaczymy sobie tutaj kaski od łuczników, to jeden daje 4% obrony, drugi daje 7,5% obrony, natomiast ten legendarny będzie nam dawał 11% ataku. No mamy jeszcze ten tutaj z KVK, który w ogóle daje nam 15% ataku, tak? Więc no nie mamy tutaj wyboru, że weźmiemy sobie legendarny i on nam będzie dawał obronę albo życie, tak? Także widzicie, w tym głównym ekwipunku ja też mam właśnie ten kask, no bo, że tak powiem, nie mam innego wyjścia i czasem nie ma innego wyjścia i te statystyki ataku są. Przy łucznikach to w ogóle jest bardzo częste, szczególnie przy tym legendarnym zestawie, który jest dla łuczników. Natomiast jeżeli mamy opcję pomiędzy, to niekiedy naprawdę warto zainwestować. Dlatego zobaczcie, jak ja Wam pokażę moje ekwipunki, tak, to zobaczycie, że ja, mimo że spokojnie stać mnie na to, żeby zrobić sobie na przykład epickie tutaj ekwipunki, jeśli chodzi o czy to o kask, czy to o buty dla Newskiego. Spokojnie mógłbym to zrobić epickie nawet z talentami, natomiast zobaczcie, że ja ich nie używam i teraz pokażę Wam różnicę, dlaczego tak jest. Ojej, teraz klikam nie w to, co powinienem. Dobra, jestem. Dobrze, więc zobaczcie. Tutaj ten epicki daje 8% do ataku, natomiast ten hełm daje mi 6% do obrony. I znowu dla mnie ta obrona będzie cenniejsza od tego ataku, który jestem w stanie tutaj uzyskać. I to pomimo jeszcze tych dodatkowych statystyk, które tutaj bez problemu też mógłbym osiągnąć, bo tych szkicy teraz mam 3, ale pewnie wysprzedawałem, bo miałem ich pewnie jeszcze dużo, dużo, dużo więcej. Także to nie jest kwestia tego, czy ja mogę, czy nie mogę, czy mam materiały, tylko po prostu tego nie chcę zrobić. Więc nigdy nie patrzcie tak, że kolor ekwipunku jest od czegoś lepszy. Warto też zwrócić uwagę, kiedy robimy legendarny ekwipunek, że warto robić te ekwipunki, które są w zestawie, ponieważ one dają naprawdę fajne plusy, jeśli chodzi o całość zestawu. Tak? Czyli często właśnie jako całość zestawu na przykład łucznicy dostaną 5% życia, dostaną, zdaje się, procenty też jest w skill damage i wydaje mi się, że jest do ataku. Także fajnie, bo oprócz tych statystyk, które mamy na tym ekwipunku, jeszcze dostajemy dodatkowe statystyki. I tutaj też będziemy mieli właśnie, jeśli chodzi
O, przepraszam, czy to jest chyba
Piechota, tak, czyli zobaczmy, 5% ataku, 10% tempa marszu, tak, jeżeli mamy 4 części i jeżeli mamy dwie części, to dostaniemy 2% ataku. Dlatego generalnie powiedziałbym, że moim zdaniem często, nie zawsze, ale często jest tak, że te uzbrojenie z zestawu będzie dobre. Natomiast tutaj też znowu można by kręcić osobne odcinki, bo cały zestaw łuczników jest naprawdę w porządku, natomiast mało kto z tych, że tak powiem, najlepszych graczy używa całego zestawu piechoty, bo akurat piechota ma dobre inne części, ale to tak jak mówię, inne odcinki będą poświęcone po prostu jednostkom przypisanym do danego ekwipunku, bo to jest też bardzo, bardzo szeroki temat. Dobrze, i tak się rozgadałem, nie udało się, żeby ten odcinek był krótki. To jest, że tak powiem, napoczęcie tematu, ale tylko jeszcze tak w skrócie powiem na koniec te najważniejsze rzeczy, o których zawsze powinniście pamiętać, jeśli chodzi o ekwipunek. Po pierwsze, dopasowanie. Ekwipunek musi być dopasowany do dowódcy, do marszu, którego używamy, czyli ekwipunek z piechoty, do dowódcy z piechoty i tak dalej, i tak dalej. Druga sprawa, staramy się iść, jeśli chodzi o ekwipunek, najlepsze statystyki to najpierw życie, później obrona, a na końcu atak. I kolejna sprawa, jeżeli nie jesteśmy ani nie planujemy być liderami w rally czy garnizonie, zastanówmy się kilka razy, zanim zaczniemy robić legendarny ekwipunek. Czy może nie lepiej byłoby mieć tych ekwipunków, że tak powiem, trochę więcej, ale innego typu, że właśnie trochę lepszy ekwipunek może na inny marsz, który użyjemy w polu, czy rzeczywiście już po prostu mamy tak wszystko przygotowane, że na przykład wszystkie te marsze, co używamy w polu, są na poziomie epickim, no to wtedy oczywiście warto zainwestować w jakieś swoje pierwsze legendarne części ekwipunku. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się, napiszcie w komentarzach, co Wy myślicie i jakie części ekwipunku planujecie robić. To też jest na pewno bardzo ważne. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, bo kolejne odcinki związane z ekwipunkiem na pewno nadejdą i tam już bardzo szczegółowo będę mówił o ekwipunku dla łuczników, o ekwipunku dla piechoty i o ekwipunku dla kawalerii. I jeszcze dodatkowo będę mówił o ekwipunku tym dodatkowym, czyli te akcesoria, amulety, pierścienie, jak zwał, tak zwał, o tym też sobie powiemy. A na razie to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.